Proszę Państwa, Look pokazał gadżet dla tych, którym wiecznie za mało lampek, wiecznie za mało elementów świecących. Tutaj będzie mi to ciężko pokazać Wam na filmiku, ponieważ no, jak wiecie, jak migawka działa i to, co ja teraz widzę jako stałe światło, widzicie jako światło mrugające w obiektywie. Natomiast Look zaproponował lampki do pedałów. W zasadzie bazowo są to też dwa modele, modele pedałów, bo są to Keo dwa Maxy i Blade'y z lampkami, ale jest też pakiet adaptacyjny do innych pedałów Looka, który pozwala zamocować takie lampki. No idea jest taka, żeby do czterdziestu godzin w trybie ekonomicznym te lampki świeciły. Ładowanie przez U S B C można ładować bez ściągania z pedałów, ale można też jednym ruchem de facto je odpiąć od pedałów do ładowania. Ciekawy pomysł, ciekawe rozwiązanie. Napiszcie, co Wy o tym sądzicie. Czy lampek wiecznie za mało? Czy to ma sens? Czy jest to gadżet, który, który zginie? Oczywiście zgodnie z przepisami to nie wypełnia Wam obowiązku posiadania też dodatkowej lampki normalnie na sztycy.